Cześć, dzisiaj dwa słowa uzupełnienia. Jestem już po pierwszym przeglądzie z, z Benelli. Um, przegląd robiłem troszeczkę wcześniej niż książkowo, bo wypadł mi na ośmiuset kilometrach, ale to efekt tego, że zwolnił się termin, z którego, z którego po prostu skorzystałem. Myślałem, że, że dobiję, będę miał chwilę więcej na to, żeby dobić do tysiąca, ale to właściwie nie powinno mieć wielkiego znaczenia, przynajmniej to, co mogę powiedzieć dzisiaj, to to, że po przeglądzie motocykl jakby nieco bardziej nabrał życia, bo, bo może to efekt placebo, ale mam wrażenie, że jest bardziej żwawy, że lepiej przyspiesza, jakby lżej pracuje i z mniejszym oporem się, się wkręca. Przyspiesza bardzo fajnie. Teraz nadal nie przekraczam tych sześciu tysięcy obrotów na minutę. Niemniej jednak no, jeździ w moim odczuciu <laughs> jeszcze lepiej niż jeździł przed przeglądem. Przegląd trwał kilka godzin, motocykl został w, sa-, w salonie. Odebrałem go i niestety przy odbiorze miałem check engine. Następnego dnia pojechałem, okazało się, że jakaś wiązka od, od czujnika przepływu powietrza nie była podłączona. Zrobili mi to od ręki i tak naprawdę motorek śmiga już od dwóch dni. Muszę się też przyznać, że <laughs> uległem presji i jestem hipokrytą, bo w ostatnim filmie zastanawiałem się nad sensem instalacji kufrów i niestety, jak to bywa, znalazłem ofertę, która była na tyle atrakcyjna, że ciężko było sobie odmówić i, i kupiłem te stelaże na razie pod kufry Givi, plus właściwie kartą przetargową tutaj był ten toolbox, który tutaj za stelażem wchodzi. Nie ukrywam, że takiego, takiej skrzynki narzędziowej mi tutaj brakuje. Czułbym się o wiele spokojniej, mając przy sobie troszeczkę więcej podstawowych narzędzi niż to, co się mieści tutaj pod kanapą, a tutaj pod kanapą, może mi się uda jakoś sensownie to pokazać. Pod kanapą jest naprawdę, naprawdę niewiele miejsca. Proszę mi tu. Swoją drogą ciekawe, czy mi oddali wszystko, co tutaj było. No sami widzicie, że tutaj wiele się nie zmieści. Miałem tutaj taką dodatkową wzmocnioną trytytkę, ale widzę, że już niestety jej nie mam po przeglądzie. Yy, także tak, kufrów, yy, kufrów samych jeszcze nie kupiłem. No, mam nadzieję, że jak się trochę sezon skończy, to pojawią się jakieś używane, chociaż ostatnio mówiłem, że nie kupię kufrów, a, a już kupiłem stelaż, więc zobaczymy, jak to będzie.
Tak czy inaczej motocykl jest nadal doskonały. Jeśli ktoś się zastanawia nad tym, czy, czy, czy wybrać tą T R-kę, to warto.